W końcu, po wielu godzinach ciężkiej pracy, nadeszła ta wiekopomna chwila. Oto ja wynalazłem maszynę, która zmieni oblicze tego świata i na zawsze odmieni realia korzystania z aplikacji randkowych. Przedstawiam Państwu Randkomat! I będę pierwszym człowiekiem na ziemi, który go przetestował. O Jezu. Nie sądziłem, że to zadziała. No powiem wam, tego się nie spodziewałem. Kurde, nie sądziłem, że za to trzeba płacić, ale przynajmniej była taka jedna fajna laska, która powiedziała, że da się nawet taniej o połowę.
O połowę.
O połowę.
Sprawdź. Rankomat.pl. Ubezpieczenie auta tańsze nawet o połowę.
No więc tak, moi kochani, żarty na bok, a teraz poważnie. Sponsorem tego programu jest Rankomat.pl, czyli porównywarka ubezpieczeń dla naszych pojazdów. Po wejściu na stronę rankomat.pl możecie porównać ubezpieczenia kilkudziesięciu firm, towarzystw ubezpieczeniowych. No i cóż, dostosować to do siebie tak, aby wybrać jak najbardziej atrakcyjną ofertę. Warto dodać, że można tam zmieniać wszelakie parametry odnośnie assistance, jakichś takich dupereli. No i cóż, ja zostawiam wam link w opisie, który po pierwsze kieruje was do cashbacku w wysokości 150 zł, a po drugie jest jeszcze konkurs, w którym można wygrać 4 iPhony 12 Pro, więc no cóż, ja dziękuję Rankomatowi, wy wbijajcie na link i jedziemy z tematem.
Nie, nie wiem.
Dlaczego? Bagno. Cześć!
A malinowe!
Czyli psikutas bez
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Nie skacz!
Idź stąd! Ale urwał! To jest śmiech też na sali.
Z kierownicą, dawaj.
W poprzednim odcinku. Jabłuszko?
Dziękuję.
W końcu jedziemy kleić bunię. I to jest wariant optymistyczny. I kolor to będzie coś ten deseń.
Tak, ten drugi kolor będzie bardzo podobny.
O kur... Ale nice. Ziomek.
Oj.
Nice.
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 No i chwila prawdy. Jesteś. To nie No ten kolor.
Ale co za ciemno? Ten?
Tak.
No bo jest w cieniu.
W dupie k***a. Tu się parę razy zapier... młotkiem i chuj. Właśnie gadałem z Bartkiem Castellim. Jutro jedziemy na tor. No i dobrze, na tym musimy skończyć ten odcinek. Kochani, mam jeszcze w chuj materiału. No więc co? Lecimy z tematem. No cześć, mordo. <laughs> Ja pierdolę.
Strasznie wcześnie.
Ale jakiego będziesz miał za to pięknego shota na wejście. Ciaszek nie odbiera, a ja zapomniałem baterii z domu. I mamy do wyboru albo YOLO, albo musimy wrócić na Jana Pawła.
Siadaj.
Dobry start. Dobra, misja się udała. Mamy baterię i teraz jedziemy sobie spokojnie. Odsłaniam lusterko koledze sympatycznemu. Jak tam śniadanko, kolego?
Strasznie dobre.
A co masz na śniadanie?
Zapalił. Ale Red Bull tego git.
O, super. Red Bull i papierosy, dieta młodzieży, pokolenia. Co ty jesteś X? Czy już jesteś Z?
Cię przecież jestem ile? 2 lata młodszy od ciebie.
Koś tak się utarło, że bez tych dwóch symboli raczej nie jedzie się na wycieczkę. I nasz kolegen. Porsche bardzo. Dobra, a tymczasem musimy skontrolować pewnych ludzi, którzy robią pewne rzeczy.
Halo?
Siema, wstałeś?
Uff, co tam? Ciężko.
Ciężko? Aha. Czyli normalnie wszystko będzie dzisiaj poklejone non-stop.
Jak Rafał wróci, bo Rafał pojechał teraz do drukarni, nie wiem w zasadzie po co, to będę wszystko wiedział, bo ja mam awarię, ja mam skręconą kostkę, Wczoraj wyjechałem wieczorem niechcący w firmie i sobie skręciłem kostkę. Nie wiem jak teraz, jak to dalej będzie. Pewnie będziemy go kleić przez weekend. Dzisiaj raczej już nie.
No to fantastycznie.
To jutro zaczniemy i tyle, bo ja to nie jestem za bardzo w stanie nawet chodzić, nie?
Ale co, ty stopami będziesz kleił? Weź, przestań się mazać.
Kurwa.
<laughs> Dobra, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze chyba. Do usłyszenia.
Dobra, na razie.
No, to hej, cześć. Jak sami państwo widzą, sytuacja <laughs> jest kryzysowa. Jest, jak to mówi moja Ola, przypał. Noga do ujebania.
Ola tak mówi?
To długa historia. Stąd pochodzi Dane. Trzcianki. O Boże, jaka piękna tęcza. Ej, to nie jest jakiś ośrodek jazdy, tylko takie o... 210 malina! <laughs> Można by powiedzieć, że bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Ale są bunkry. Teraz jeszcze musi być zajebiście. Ogólnie nie mam pojęcia, gdzie jestem, ale szkoda, że tak daleko od Wrocławia. Bo bym tu upierdalał non stop.
Dał sobie rudy rydz, rudy, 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 rudy rydz. Tylko spójrz na oczy, rudy, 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 rudy rydz.
Popatrz na to.
Nieba się
Ustalamy plan?
Tak, no ja wysiadam, wyładowujemy rzeczy.
Okej. Dobra, no na razie tu piździ, na razie chłopaki coś tam klikają się w laptopy. To my sobie się schowamy do auta i poczekamy na rozwój sytuacji.
Boi się nożyka, rudy, rudy, rudy rydz. Nie chcę do koszyka.
Tak to ujmę, akcja nabrała tempa, ci już tam testują. My mamy tylko pełne gacie. Jak umrę, to przynajmniej lekko zaspany. Wygraliśmy wyścig, udowodniliśmy tym samym, że skrzynia manualna wygrywa z automatem. Dziękuję, możemy wracać. O k***a. A jednak nie!
Dał sobie rudy rydz, rudy, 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 rudy rydz. Tylko spójrz na oczy, rudy, rudy, rudy.
Rudy rydz, gniewa się
I weź tutaj ciekawie opowiedz o czymś, jak dwóch chłopów klika coś w Excelu i jeżdżą w kółko samochodem. Nuda jak syn, no tyle, że fajne auto. Co oni w tym widzą? Chłop mi tutaj mówi tak, jesteśmy lepsi od Porsche.
I dobra.
Odważna teoria.
Temat tego samochodu jest troszeczkę trochę złożony, ponieważ to jest 981 SK Cayman, który wyszedł oryginalnie z silnikiem 3.7 bodajże i ma skrzynię PDK oryginalną, dwusprzęgłówkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast w tym samochodzie w tym momencie nie znajduje się 3,7 litra, tylko mamy silnik z 911 GT3 RS-a, 520 wolnosących koni, przesłapowane.
Dziękuję. Mhm.
To jest dużo, dużo, dużo więcej niż 300 koni, które było w tym samochodzie, ale skrzynia została seryjna. Problem tego samochodu był taki, że skrzynia po pierwsze nie do końca gadała ze sterownikiem silnika, no bo jest zupełnie co innego. Nie była w stanie utrzymać mocy w pełni, bo ciśnienia sprzęgła już temu nie odpowiadały i nawet jak był flashowany sterownik skrzyni, no to tam nic nie dawało.
Mhm.
I drugie to były niepowtarzalne downshifty, czyli czasami to zasprzęganie było szybkie, czasami obroty się gdzieś zawieszały. Jak na razie downshifty działają nam perfekcyjnie. Pojeździliśmy ile? 10-15 minut i autko działa naprawdę spoko, bo cała skrzynia jest sterowana z GCU.
Mhm.
Nastąpiliśmy oryginalnego TCM-a i co? Gadamy z budą, gadamy ze sterownikiem silnika, z zegarami, lewarek, wszystko. Nie wywalamy żadnych błędów na daszu, więc to jest generalnie kit plug and play. Fajna opcja, jeśli ktoś ma Porszaka w manualu, a chciałby przejść sobie na PDK, no to skrzynia, która jest oryginalną skrzynią od tego, pasuje jak ulał. Nasza elektronika i heja. Zobaczymy pod koniec dzisiejszego dnia, jak to się sprawdzi, ale zapowiada się bardzo obiecująco. Dzisiaj strojonko i pierwsze testy, środa Silesia, a niedziela Poznań.
Fantastycznie.
Fantastycznie, będzie Taschen cały czas.
Non-stop.
Będę w ogóle nie będę wysiadał z tego samochodu w ogóle.
Fantastycznie. Ale ja mam takie swoje pytanie, które tutaj trochę urodziło się z tego tytułu, że gadałem wcześniej z Adamem ogólnie o wsadzaniu giecu do skrzyni.
Mhm.
Czy jest pewien minus w postaci skróconej żywotności skrzyni, kiedy wpakujemy giecu? Bo rozumiem, że ogólnie podnosimy ciśnienia, robimy różne takie rzeczy, do których...
Podnosimy ciśnienia, ale dobra, skrzynia najbardziej się zużywa w momencie, kiedy się ślizga.
Mhm.
Długa zmiana to jest zazwyczaj dużo ślizgania się po to, żeby ona była wydłużona.
Mhm.
I skracając te ciśnienie, znaczy skracając czas zmiany biegów, ale operując sensownie ciśnieniami, w zasadzie nie przykładamy się do tego, żeby ona się zużywała szybciej.
Mhm.
Zużywa się w takim samym stopniu lub troszkę wolniej, no ale wiadomo, jeśli będzie coś źle wystrojone, to się będzie zużywała szybciej. Też warto pamiętać, że nie jest to rozwiązanie OM-owe, to jest rozwiązanie tuningowe, motorsportowe, więc też liczymy się z tym, że w razie gdyby no, coś się stało w skrzyni, no to trzeba będzie ją przeserwisować, no ale skrzynia, która fabrycznie zmaga się z 200 końmi, jest nagle postawiona z samochodami, które mają po 800 koni.
Mhm. No jasne.
A coś za coś.
No jasne.
Ale nie będzie się to zużywało szybciej.
No to fantastycznie.
Nie przewidujemy tego.
Bo w moim przypadku akurat będzie skrzynia, która zmaga się z dużo większą <laughs> ilością koni, z silnikiem, który tych koni generuje zdecydowanie mniej. No.
Możemy iść w zakład, co przeżyje dłużej, auto czy skrzynia. Przyjmujesz zakład?
Pan ja wygra.
<laughs> Chyba.
<laughs> Chyba przejechałem go nawet nie podejmując tego zakładu. Dziękuję panu za ten wywiad. Potem będzie po angielsku. Dobra, to co się dzieje, koleś?
Zapiekankę chcę.
Pytałem o auto.
No co mnie auto obchodzi? Ja zapiekankę chcę, gościu.
Auto sytuacja wygląda w sposób następujący.
Sekundę.
Lokalizujemy problem. Generalnie wszystko działa bardzo fajnie, z tym wyjątkiem, że nie działa. Tak całkiem, więc to nie to, że coś tam się rozjechało, tylko chwilowo nie mamy niczego.
Czasami.
Jak powiedział Bartek, no niestety niepowodzenia są zawsze. Jako że nie są to rzeczy, że tak to ujmę, tuzinkowe, tylko sprawy, w zasadzie każdorazowo jest to pojedyncza akcja, no to też dochodzi do różnego rodzaju <clears throat> niepowodzeń. No i w tym przypadku właśnie skrzynia odmówiła posłuszeństwa. No i niestety chłopaki dzisiaj wracają do tarczy. Chyba. Jeszcze nie wiadomo, co jest przyczyną błędu, ale to się okaże. Dobra, to co tam nam się dzieje?
Dobra.
Czemu widzę, że Maciek rozkłada lawetę? Czemu ja tu przyjechałem?
Dobra. Dzisiejszy dzień tak czy siak jest sukcesem, bo auto jeździ, sprawdziliśmy, mapa działa, komunikacja działa, wszystko ze sobą współgra, ale mamy zdarzenie losowe, gdzieś chyba mamy wyciek po prostu oleju ze skrzyni, przez co no, skrzynia nie ma jak działać, więc pakujemy się, jedziemy na warsztat, sprawdzamy to, dolewamy oleju i jedziemy na tor kończyć.
Mhm. Okej.
Zdążyliśmy sprawdzić auto przy spokojnej jeździe, przy szybszej, przy naprawdę mocniejszej. Skrzynia trzyma, wszystko działa jak należy, więc jest fajnie.
Mhm.
No teraz pierdółka, a my nie składaliśmy samochodu, tak naprawdę nie mieliśmy go nawet podniesionego u siebie, więc sprawdzimy, zobaczymy i środa na tor.
No dobra.
Więc...
6 hours later.
No to jeszcze się tak śmiesznie złożyło, że na sam koniec dnia wracam Lexusem z 1JZ, tak? I powiedz mi jeszcze, że nie, europejski. Pilota się otworzy? Fajnie. No to mam powrót. No powiem szczerze, ciekawa sprawa. Tak jechać takim autkiem. Dobra, właśnie jestem po jeździe tym szatanem i powiem wam tylko tak. Nie rozumiałem tych samochodów, nie rozumiałem fenomenu samochodów tego typu, ale zrozumiałem po tej przejażdżce. I powiem tak, zapierdala to jak wściekłe. Chyba mi się nadal ręce trzęsą. O, fajne autko, ale trzeba pokory do niego. A teraz powrót do szarej rzeczywistości.
Dobra, jak mam być szczery, to już mam dosyć. Ja nie wiem, co w tym odcinku będzie, kur... Taki rozpierdol, no ale... Hej. Dobra, i teraz tylko w kwestii wyjaśnienia, ten materiał był nagrywany z myślą o poprzednim odcinku, więc dlatego może być taki troszkę nieaktualny, tak jak na przykład rozpoczęcie dnia następnego, bo ten następny dzień to był dzień, w którym montowałem poprzedni film i takie tam. Dobra, mamy sobotę. Jeszcze sprawdzę, jak tam przypał. Mamy sobotę. Czas montażu, a zarazem też i czas montażu folii, więc jadę teraz do Stickedów, tam będę montował film dla was na niedzielę, na dzisiaj, na jutro. No i przy okazji kręcił dalej filmy, więc jazda. Nie wiem, co w tym odcinku jest. Myślę, że śmiesznie się potoczy ten montaż i że będzie taki przeplatany trochę różnymi komentarzami. No ale hej, mam spakowany mój cały sprzęt montażowy i jedziemy. Tutaj to bardziej Hesoeam, k***a.
Już zostałem nietykalny.
<laughs> Albo Lea Mealone, k***a. <laughs> Siema.
Siema.
Co tam robisz?
Widzisz taki detailing.
No, na szybko. <laughs> U siebie rób jak u siebie.
A łowcego.
Fajnie. O, widzę, że moja fura to już prawie skończona.
Nie polecam.
Z tym, że nie.
Elegancka jest.
To co cygan umył, to już popadało pewnie, nie? <laughs> I chuj. Fachowcy, jedni wielcy. Dobry? O, już na śmietniku pandem. Elegancko. Ale zrobiłem sobie stanowisko do roboty. Tu jest stanowisko mojej roboty, a tam chłopaki już lecą z innymi rzeczami. Panie Rafale, czy mogę zająć panu chwilkę?
Słucham pana.
Czy mógłby mi pan pokazać wycięte ploterowo elementy mojego oklejenia?
Nie.
Najgorętsza fura w mieście. Reggie, włącz światła, jak jedziesz! <laughs> O, nareszcie, kurwa. Gdzie na zimnym? Chyba cię Bóg opuścił, kurwa. To jest Amelini nowe! Ale zapachniało lekko podlanym silnikiem. Dobra, tu się robi. Co, nie ufasz mi?
Kurwa, no tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tu się tnie. A ja idę, kurwa, montować film. Ej, a ja tu widzę, że Kolegen gmachem. Non stop. Fantastycznie. I teraz co? Ten?
Ten, bagno.
Tego? Pana?
Tak.
Non stop. I takie to życie właśnie będzie. Takie stąd tam, stąd tam, stąd tam. Graliście kiedyś w ping-ponga? Moje życie to ping-pong.
Jest dobrze.
Pierwsze wrażenie?
<clears throat> Dobrze.
No dobra, i czy to jest wszystko, czy jeszcze coś dodamy?
Nie, nie, tu będą jeszcze te satynowe elementy, szare. Tutaj wjedzie ta ósemka mieniąca się, na czarnym, jeszcze na czarnym tle ona będzie. Chociaż nie, w sumie czarne tło jest samochód, także po prostu biała ósemka i ona się będzie mienić. No i wzór będzie się rozchodził, tutaj będziesz miał fioletowy, znaczy różowo-fioletowy cały przód, czyli zderzak, pas przedni też tak zrobimy.
Dobra. Spoko. Fantastycznie.
I tak będzie się fajnie rozchodzić na tył ten wzór. No będzie sztos. To ja tak uważam i tak będzie.
Bomba.
No, bez kitu. Bardzo ładne to jest. Bardzo mi się to podoba. Pa, jak się super mieni teraz.
No ja widzę, ale kamera raczej tego nie widzi. Ale no, musicie... O, tutaj widać troszkę. Musicie uwierzyć na słowo, że jest dope.
20 minutes later.
No więc El Clasico, czyli zawołajcie mnie, jak będziecie kleić. Nie zawołali. No dobra, ogólnie taki stan jaki był, taki jest. Z tego co widzę, to chłopaki są już zmęczeni i już większość poszła do domu. Więc ogólnie na dzisiaj znowu koniec. Znowu niedokończone będzie, no ale what can I say? Nothing, bitch! Dobra, spakowany. Na dzisiaj koniec. No i tyle. Oj mała, mała, uważaj na siebie. No więc jak ten Syzyf. Idziemy dalej pchać nasz kamień, który to dokładniej nazywa się E36. Zwany również pieszczotliwie Fatum.
Dobra, plan na dzisiaj jest prosty. Dalej kleić. Z tego co widzę, to Adrian leci tutaj już z boczkiem naszego samochodu. Trzeba jakoś przejść z maski w błotnik. No i tyle no. Co tu dalej mówić? Oddajmy głos przebitkom. Ej, w ogóle trochę beka, bo gadaliśmy właśnie z Adrianem o tym felonie, co tutaj trzeba robić. No i bądź co bądź, trzeba zrobić dwie wklejki. Jedna jest tutaj, no bo no bądź co bądź jest to bardzo duże przetłoczenie i nawet jeżeli by się folię udało tutaj wtłoczyć, to trwałość tego rozwiązania oceniam na minus 10. A to pamiętam jeszcze z czasów pracy u wrapsterów, że niekiedy lepiej jest zrobić więcej wklejek, aniżeli ryzykować wstawanie folii. I to samo jest tutaj. I uznałem, że mimo tego, że nie mam żadnego doświadczenia, jeżeli chodzi o manualną pracę, to sprawdzimy, czy cokolwiek umiem z dziedziny wrappingu, więc ja sam zrobię wklejkę. Tak przygotowanego najflesa opierdalamy folią. Siostro, folię. Nie mam pojęcia, czy robię to dobrze. Na logikę wychodziłoby, że należałoby ją poprowadzić tak, a tu pomóc jej opalarką troszkę ją rozciągnąć chyba. Co myślisz? Bo ja bym to zrobił tak, żebym to wkleił, zrobił pre-stretcha i potem chyba, że lepiej by...
No kurwa.
Nie, to chyba zrobię pre-stretcha na ciepło. Poczekaj. Gitara. No dobra, czyli ogólnie można powiedzieć, że nauka nie poszła w las, tylko w pizdu. Całe szczęście nie ja jestem od tej roboty. Ja jedyne co kleję to filmy raz na tydzień. I niech tak zostanie. Co, weź to ten, nagrajmy, że będziesz wsadzał, dobra? Kamera poszła.
Kto wsadza?
Akcja!
Będę wsadzał.
Kto wsadza?
Ale wsadzi. Non all, kurwa, wsadzony.
O kurwa, trzymają się.
Ej, my tu wjechać mieliśmy.
Ej, pierwszy raz widzę,
Nerki się trzymały?
żeby nerki W36 się trzymały. Serio, jestem pod wrażeniem na maksa.
Taki kurwa zadbany egzemplarz, więc jak to spierdolicie, to wiesz, syndykat was dojedzie, kurwa.
Już to spierdoliliśmy, chłopie.
Aha.
Spójrz na ten kolor.
Aha. To przepraszam państwa bardzo.
Męskich nie było.
Nie było.
Dawaj. Grzybek, kurwa.
Dobra kochani, i tutaj wypadałoby już skończyć tą karuzelę w wrappingu. To nie jest kanał wrappingowy, w razie gdybyście chcieli się edukować, to podejrzewam, że nie muszę wam mówić, gdzie musicie uderzać. My mamy tu oczywiście jeszcze nagrane, jak jest oklejany kawałek pandemu, mamy nagrane, jak jest oklejany zderzak, ja mam nagrane jeszcze, jak wymieniam resztę podzespołów zawieszenia. No ale to po prostu jest nuda, już ile można. Myślę, że w następnym odcinku widzimy się już z efektem końcowym. Na pewno będzie temat walki z kołami, jak to tam upchać i tak dalej, więc to będą jakieś ciekawe tematy. No i tyle. Jeżeli ten film wam się podobał, no to jest mi bardzo miło. Możecie to zaznaczyć łapką w górę albo komentarzem. Wbijajcie na pozostałe filmy na tym kanale, subskrybujcie kanał i widzimy się w dalszych perypetiach Buby montującego. Rest in shrimps, przyjaciele.